Beztroski i nieodpowiedzialny kierowca zdecydował się na wyjątkowo ryzykowny manewr wyprzedzania na trzeciego. Jego nieprzemyślane działanie zmusiło innych kierowców do gwałtownego hamowania, co mogło doprowadzić do poważnej kolizji. Tego rodzaju nieodpowiedzialność jest szczególnie niebezpieczna i w tym przypadku spotkała się z surową reakcją policji. Prowadząca została ukarana mandatem w wysokości 3000 zł. Kierowca żółtego samochodu wykazał się wyjątkowym brakiem rozwagi oraz całkowitym lekceważeniem uczestników ruchu drogowego. Na nagraniu widać, jak bez namysłu ignoruje czerwone światło na sygnalizatorze, przejeżdżając za sygnalizator, mimo że inne pojazdy zgodnie z zasadami się zatrzymały. Na nagraniu widać kierowcę, który w wyjątkowo nieodpowiednim momencie zdecydował się na manewr wyprzedzania, nie biorąc pod uwagę sytuacji na drodze. Sytuacja stała się niebezpieczna, ponieważ manewr był źle przemyślany i mógł doprowadzić do czołowego zderzenia z pojazdem nadjeżdżającym z przeciwka. Tylko dzięki refleksowi i szybkiemu powrotowi na swój pas ruchu kierowca uniknął tragedii. W późnych godzinach nocnych na nagraniu zarejestrowano skrajnie nieodpowiedzialne zachowanie kierowcy, który zignorował przepisy ruchu drogowego i podwójną linię ciągłą na drodze, przystępując do manewru wyprzedzania. Kierowca nie tylko naraził siebie na ryzyko, ale także stworzył poważne zagrożenie dla innych uczestników ruchu drogowego. Kierowca czarnego pojazdu widoczny na nagraniu poruszał się w sposób, który wyraźnie kolidował z ruchem innych użytkowników drogi. W pewnym momencie jeden z kierowców próbował go wyprzedzić, ale ten zamiast zachować spokój i umożliwić manewr, nagle przyspieszył, próbując uniemożliwić wyprzedzanie. Sytuacja eskalowała do momentu, w którym zarówno kierowca próbujący wyprzedzać, jak i nagrywający finalnie zdołali go ominąć. Tego rodzaju zachowanie jest nie tylko niegrzeczne, ale również bardzo niebezpieczne. Większość kierowców zachowała się zgodnie z przepisami, zatrzymując się przed sygnalizatorem wskazującym czerwone światło. Niestety jeden z uczestników ruchu wykazał się całkowitym brakiem szacunku zarówno dla czerwonego światła, jak i uczciwie czekających kierowców. Pomimo widocznego zakazu postanowił przejechać jako pierwszy, stwarzając niebezpieczną i nieprzyjemną sytuację na drodze. Kierowca Audi, który został uchwycony na nagraniu, wykazał się skrajną arogancją, wymuszając pierwszeństwo na autorze nagrania. Prowadzący, aby uniknąć zderzenia oraz ewentualnych konsekwencji w postaci uszkodzenia pojazdu, zmuszony był ustąpić i wpuścić Audi przed siebie. Tego typu zachowanie nie tylko świadczy o braku kultury, ale również narusza podstawowe zasady bezpieczeństwa na drodze. Nieodpowiedzialny kierowca widoczny na nagraniu wykazał się skrajnym brakiem rozwagi oraz szacunku dla pieszych. Pomimo że na przejściu dla pieszych znajdowali się ludzie, kierowca bez zatrzymania przejechał przez przejście, całkowicie ignorując ich obecność oraz przepisy nakazujące ustąpienie pieszym. Na nagraniu zarejestrowano kierowcę czarnego pojazdu, który w wyjątkowo niegrzeczny sposób zajechał drogę nagrywającemu. Manewr ten był nie tylko arogancki, ale również niebezpieczny, co skłoniło autora nagrania do użycia sygnału dźwiękowego w celu zwrócenia uwagi na swoje niezadowolenie. Kierowca Audi widoczny na nagraniu najprawdopodobniej przegapił zjazd, co doprowadziło do stworzenia potencjalnie niebezpiecznej sytuacji na drodze. Wbrew zasadom bezpieczeństwa i mimo że pas ruchu nie był wolny, kierowca próbował wymusić pierwszeństwo, zajeżdżając drogę autorowi nagrania.
Nagranie przedstawia skrajnie niebezpieczną sytuację na przejściu dla pieszych. Grupa pieszych oczekiwała na zmianę światła, a gdy zapaliło się zielone, zaczęli spokojnie przechodzić przez jezdnię, mając pełne pierwszeństwo. Niestety dwóch kierowców, wykazując się kompletnym brakiem rozwagi, przejechało przez przejście nie zatrzymując się, mimo wyraźnego obowiązku ustąpienia pieszym. Kierowca widoczny na nagraniu stworzył nieprzyjemną i niebezpieczną sytuację na skrzyżowaniu. Autor nagrania miał możliwość przejazdu, gdy zapaliło się zielone światło, jednak kierowca innego pojazdu, ignorując zasady, wjechał na skrzyżowanie i je zablokował. Takie działanie uniemożliwiło nagrywającemu kontynuowanie jazdy i pokazuje brak szacunku dla innych uczestników ruchu. Na nagraniu można zaobserwować niebezpieczną sytuację, która miała miejsce na przejściu dla pieszych z wyznaczoną możliwością przejazdu rowerem. Autor nagrania poruszający się na rowerze rozpoczął przejazd w momencie, gdy światło zmieniło się na zielone, co zgodnie z przepisami ruchu drogowego dawało mu pierwszeństwo. W tym samym czasie kierowca BMW, wykazując się wyjątkowym brakiem rozwagi i ostrożności, niemalże wjechał w rowerzystę. Manewr ten był nie tylko skrajnie nieodpowiedzialny, ale również bardzo niebezpieczny. Nagranie przedstawia kierowcę czerwonego samochodu, który swoim zachowaniem wielokrotnie złamał przepisy ruchu drogowego oraz stworzył zagrożenie dla innych użytkowników drogi. W pierwszej kolejności widać, jak w arogancki sposób zajechał drogę autorowi nagrania. Następnie kierowca zlekceważył linię ciągłą, która jednocześnie zabrania zmiany pasa ruchu. Kolejnym przewinieniem było przejechanie na strzałce warunkowej bez wcześniejszego zatrzymania pojazdu, co jest wymagane w takiej sytuacji. Autor nagrania chciał spokojnie wyprzedzić kierowcę ciężarówki, jednak sytuacja szybko stała się nieprzyjemna. Kierowca jadący za nim zaczął mu przeszkadzać, oślepiając go światłami drogowymi. Po zakończeniu manewru wyprzedzania autor nagrania od razu wrócił na prawy pas. Niestety najwyraźniej nie wystarczyło to kierowcy Audi, który zaczął zajeżdżać autorowi drogę. W trakcie postoju w zatorze drogowym autor nagrania zarejestrował bardzo nieprzyjemny i niestosowny incydent. Na nagraniu wyraźnie widać, jak jeden z kierowców wyrzuca śmieci przez okno swojego pojazdu prosto na ulicę. Autor nagrania przyznał, że przed uwiecznionym incydentem wyprzedzał innego kierowcę, co mogło chwilowo spowolnić tamtego uczestnika ruchu. Nie powinno to jednak usprawiedliwiać agresywnych zachowań. Na nagraniu widać, jak pasażer wyprzedzanego pojazdu pokazuje autorowi nagrania środkowy palec. Następnie kierowca tego samochodu zaczął celowo spowalniać ruch, blokując możliwość szybszego poruszania się prawym pasem. Pomimo wysiłków autora, by wyminąć przeszkodę, agresywny kierowca wracał naprzód i kontynuował swoje chamskie zachowanie. Z relacji autora nagrania wynika, że jechał on zgodnie z przepisami, lecz z powodu dziur w drodze musiał dostosować prędkość, aby uniknąć uszkodzenia pojazdu. Niestety, jego ostrożna jazda nie przypadła do gustu innemu kierowcy, który postanowił zatrzymać swój pojazd tuż przed nagrywającym. Mężczyzna wysiadł i próbował wywołać kłótnię, kompletnie ignorując racjonalne wyjaśnienia autora. Na nagraniu można zauważyć, jak kierowca srebrnego pojazdu zaczyna zachowywać się w sposób dziwaczny i niekulturalny. Bez żadnego wyraźnego powodu nagle zwalnia i hamuje, zmuszając autora nagrania do nagłego zmniejszenia prędkości. Autor próbował zareagować, używając klaksonu, lecz kierowca ignorował te sygnały i kontynuował swoje niebezpieczne zachowanie.
Autor nagrania zarejestrował sytuację, w której nierozsądny kierowca podjął bardzo ryzykowny manewr. Tuż przed progiem zwalniającym zdecydował się na wyprzedzenie autora nagrania. Manewr ten był wyjątkowo niebezpieczny i narażał obie strony na ryzyko stłuczki. W trakcie podróży z pojazdu poprzedzającego autora nagrania wypadła duża ilość śmieci. Wygląda na to, że zdarzenie nie było przypadkiem, lecz celowym działaniem kierowcy. Na nagraniu widać kierowcę Audi, który wymusił pierwszeństwo na autorze nagrania. Pomimo popełnionego błędu kierowca Audi nie wydawał się skruszony. Wręcz przeciwnie, jego gesty i postawa za kierownicą sugerowały, że miał pretensje do autora nagrania, co jest zupełnie niezrozumiałe. Podczas nagrania widzimy pasażera samochodu stojącego przed autorem, który otwiera drzwi pojazdu i wyrzuca przez nie śmieci. Następnie zamyka drzwi, jakby nic się nie stało. Autor nagrania zarejestrował sytuację, w której inny kierowca próbował za wszelką cenę wjechać przed jego pojazd, ignorując przepisy ruchu drogowego. Ostatecznie mu się to udało, lecz manewr ten był wyjątkowo niebezpieczny. Zamiast pozwolić autorowi nagrania spokojnie przejechać, kierowca wybrał ryzykowne i wymuszone działanie, które mogło zakończyć się kolizją. Na nagraniu widzimy kierowcę, który najwyraźniej nie przejmuje się zasadami ruchu drogowego ani bezpieczeństwem innych uczestników ruchu. Wykonuje on bardzo ryzykowny i nieodpowiedzialny manewr na drodze, który niemal doprowadza do kolizji. Na nagraniu widać nieostrożnego kierowcę, który zajechał drogę autorowi filmu. W odpowiedzi autor nagrania użył klaksonu i zamrugał światłami drogowymi, sygnalizując niezadowolenie z sytuacji. Ku zaskoczeniu kierowca, który popełnił wykroczenie, przeprosił, używając świateł. Niestety, chwilę później zaczął wykonywać dziwne i niebezpieczne manewry, które ponownie naraziły autora na ryzyko kolizji. Jego zachowanie można opisać jako chaotyczne i nieprzewidywalne. W jednym momencie przepraszał, a w następnym postępował agresywnie, jak gdyby przejawiał symptomy dwubiegunowości. Nagranie przedstawia kierowcę Audi, który po wyprzedzeniu autora nagrania wykonał niebezpieczny manewr. Tuż po wyprzedzeniu gwałtownie zahamował, zmuszając autora nagrania do ostrego hamowania, aby uniknąć zderzenia. Następnie, jak gdyby nigdy nic, kierowca Audi odjechał. Na tym nagraniu widzimy kierowcę BMW, który tego dnia wydawał się wyjątkowo niecierpliwy. Zamiast spokojnie poczekać w korku razem z innymi uczestnikami ruchu, zdecydował się na ich wyprzedzenie. Manewr ten nie był tylko bardzo niebezpieczny, ale również wyjątkowo arogancki i chamski. Na nagraniu widzimy kierowcę dużego pojazdu, który zignorował obecność innych uczestników ruchu drogowego i wymusił na nich pierwszeństwo. Na nagraniu zarejestrowano sytuację, w której kierowca autobusu zajechał drogę autorowi filmu. Manewr ten był tak gwałtowny, że autor został zmuszony do nagłego i intensywnego hamowania, co mogło doprowadzić do niebezpiecznego zdarzenia. Reakcja autora nagrania wskazuje na wyraźne zdenerwowanie i frustrację, co nie dziwi, biorąc pod uwagę, jak nieodpowiedzialnie zachował się kierowca autobusu.